Teraz kazanie biskupa, które stało się powodem politycznej burzy. Sympatycy Radia Maryja w weekend na Jasnej Górze spotkali się i co usłyszeli podczas mszy od biskupa Wiesława Meringa? Że Polską rządzą polityczni gangsterzy określający siebie jako Niemców. Jak można się domyślać, kazanie nie przeszło bez echa. I o tych echach Cyprian Jopek.
Biskup Wiesław Mering wygłosił kazanie w sobotę.
Polską rządzą dziś polityczni gangsterzy.
W pierwszym dniu pielgrzymki rodziny Radia Maryja.
Rządzą nami ludzie, którzy samych siebie określają jako Niemców.
To nawiązanie do podsłuchanej Pegasusem rozmowy Romana Giertycha i Donalda Tuska sprzed sześciu lat, w której premier ironizował.
Ja zacytowałem.
Hierarcha z Włocławka cytował także siedemnastowiecznego poetę Wacława Potockiego.
Jak świat światem, nie będzie Niemiec Polakowi bratem.
Słowami biskupa poczuł się urażony Radosław Sikorski.
Związek rodzinny z Niemcami mam taki, że brat mojej babci, ksiądz kanonik Roman Ziętarski, zaliczył pięć lat Dachau, prycza w prycze z błogosławionym Michałem Kozalem, pańskim poprzednikiem.
Czy takie słowa powinny paść na Jasnej Górze z ust kapłana?
Tym bardziej takie słowa powinny paść.
Według polityków PiS biskupi to także obywatele
Módlmy się.
i mają prawo do opinii.
Kościół dzisiaj zabiera głos, nie jest głuchy na sytuację, która się w Polsce dzieje.
Według rządzących Kościół angażuje się w politykę po stronie PiS.
Za co Prawo i Sprawiedliwość za czasów swoich rządów rewanżowało się szerokim strumieniem pieniędzy płynących do instytucji zależnych od Kościoła katolickiego, do fundacji, do ojca Rydzyka.
Roman Giertych napisał list do episkopatu, w którym pyta, jak długo biskupi będą tolerować, tu cytat, obelżywe kłamstwa wypowiadane w ważnym dla Polaków miejscu. Episkopat nie komentuje sprawy.
Nam jako świeckim nie jest na miejscu, żebyśmy oceniali, co wolno biskupom.
Biskup Wiesław Mering skomentował w kazaniu także sytuację na granicach. Stwierdził, że tu cytat, z zachodu jak i wschodu są tak samo zagrożone.
Jeden z polityków mówi, więcej niesie z sobą zła ruch obrony granic niż imigranci, o których nic nie wiemy.
Szczucie na uchodźców w imieniu Kościoła, którego założyciel był uchodźcą, uważam za intelektualnie niespójne.
Ostatnie słowo na pielgrzymce rodziny Radia Maryja należało do ojca Tadeusza Rydzyka.
Bóg zapłać. Jak widzę tą ministrę, że religii nie będzie. Co ty, kobito, sobie wyobrażasz?
Od września M E N ograniczy lekcje religii z dwóch do jednej godziny tygodniowo.
Polska to jest twój folwark albo co? Co to ma znaczyć?
Tadeusz Rydzyk znowu w takim politycznym wzmożeniu zaczyna wydawać mu się, że będzie decydował o tym, co robi rząd. No nie będzie.
Minister edukacji wbrew apelom episkopatu nie wykona wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Ponad tydzień temu sędziowie uznali ograniczenie lekcji religii za niezgodne z konstytucją.
To nie jest trybunał.
Rządzący podkreślają, że to decyzja trzech byłych polityków PiS. Cyprian Jopek, Wydarzenia.